Teatr Lalki i Aktora uzyskał dofinansowanie z Ministerstwa Kultury na organizację piątego Festiwalu Małych Prapremier. Dwie poprzednie edycje udało się zorganizować mimo braku ministerialnego wsparcia. Co 2 lata Wałbrzych staje się stolicą teatrów dla dzieci. Wymyślony 10 lat temu w Teatrze Lalki i Aktora Festiwal Małych Prapremier urósł do rangi wydarzenia, na które środowisko teatralne oraz najmłodsi widzowie czekają z niecierpliwością. Dwie poprzednie edycje udało się zorganizować mimo problemów finansowych związanych z brakiem wsparcia ze strony Ministerstwa Kultury. To głównie zasługa władz miasta i hojnych sponsorów, którzy wspierali ideę tego wydarzenia. Czy ministerialna dotacja w kwocie 100 tysięcy złotych pozwoli na zachowanie poziomu festiwalu z poprzednich lat?
Jest to tak naprawdę 1/3 budżetu, bo podczas tego festiwalu przygotowujemy także prapremierę naszego teatru, przyjęcie gości, zaproszenie spektakli z całej Polski, to są duże koszty. 100 tysięcy złotych, zrobiliśmy dużą korektę tego budżetu, no i oczywiście tutaj liczymy na wsparcie pana prezydenta, pani prezydent gminy Wałbrzych jako wkład własny, no i będziemy poszukiwać sponsorów, żeby uzupełnić brakującą część. Do tej pory wałbrzyskie firmy były bardzo przyjazne i pomagały nam bardzo przy organizacji tego festiwalu. Nie wiemy, jaka jest sytuacja na rynku. Mam nadzieję, że nasi chociaż stali, nie wiem, partnerzy czy jakieś firmy, które w miarę funkcjonują, prosperują, wesprą nas, żeby ten festiwal zorganizować.
Festiwal oprócz prezentacji najciekawszych spektakli stawiał na liczne działania edukacyjne i warsztaty dla dzieci, młodzieży czy pedagogów. Podczas tej edycji wydarzeń dodatkowych może być mniej, bo organizatorzy chcą przede wszystkim skupić się na jak największej ofercie spektakli, za którymi widzowie stęsknili się podczas pandemicznych przerw.
Na pewno będą dodatkowe działania. Zobaczymy, na ile budżet nam pozwoli. Będą prezentacje spektakli z całej Polski. Będzie na pewno wykład dla nauczycieli. Chcemy zaprezentować spektakle poza konkursem, najciekawsze propozycje dla najmniejszych, które będą uczestniczyły także w programie konkursowym. Pokażemy swoją premierę, prapremierę, tekst specjalnie pisany dla nas Atlas Nieba dla dzieci 6+, więc będzie bardzo ciekawa, multimedialna, w nowoczesnym stylu premiera. Pokażemy którąś z naszych poprzednich premier, być może Chłopców za Placu Broni, być może Lajlonie, zobaczymy, będziemy rozmawiać. Jeżeli program będziemy się jakoś wzbogacić, na pewno postaramy się, żeby pokazać więcej spektakli naszego teatru. Ze względu na to, że przez ostatni rok, przez półtora roku nie mogliśmy prezentować naszych spektakli ciekawych, mimo pandemii zrealizowanej Akademii Pana Kleksa właśnie, czy Chłopców z Placu Broni.
Sama organizacja festiwalu w największym stopniu zależeć będzie od sytuacji pandemicznej w kraju. Wydarzenie zaplanowano na 12-17 września i wszyscy liczą na to, że w tym czasie kultura będzie mogła działać choćby w reżimie sanitarnym.
Festiwal chce stacjonarnie. Jeżeli będzie taka sytuacja, że Festiwal miałby się odbyć tylko i wyłącznie online. Nie zrobimy tego festiwalu, bo Festiwal Małych Prapremier jest to festiwal spotkań, spotkań ludzi na żywo, oglądanie spektakli, komentarze na żywo, refleksje na tego, co oglądamy, więc nasz festiwal to jest festiwal żywego widza z żywym aktorem, z żywym uczestnikiem festiwalu. Mam nadzieję, że wrzesień już będziemy choćby w rygorze sanitarnym 50%, więc wtedy na pewno festiwal się odbędzie.
W ubiegłym roku z powodu pandemii Teatr Lalki Aktora nie mógł świętować 75. rocznicy swojego istnienia. Obchody zostaną połączone z piątym Festiwalem Małych Prapremier.